Cześć, z tej strony kanał Tajlandia Online oraz Michał, prowadzący stronę.
Azja po zmroku kropka p l.
Właśnie zapomniałam, jak ta twoja <laughs> strona się nazywa.
Cześć.
Słuchajcie, bardzo często nas ludzie się pytają o pracę w Tajlandii, a też właśnie z naszego doświadczenia o pracę nauczycielską w Tajlandii.
Mhm.
Ja już taki filmik jeden zrobiłam i mamy go na kanale Tajlandia Online i gdzieś tu widzicie linki, sobie zobaczcie, właśnie o moim doświadczeniu, a dzisiaj nam Michał opowie o swoim doświadczeniu.
To
Bardzo bym prosiła, żebyś przede wszystkim opowiedział i od momentu, jak przyjechałeś do Tajlandii i jak się w ogóle w to wpakowałeś.
no muszę... No muszę przyznać, że chyba połowa wszystkich wiadomości, które w ogóle dostaję, to są wiadomości związane z tematyką, jak znaleźć pracę jako nauczyciel angielskiego. Niektóre wiadomości są trochę śmieszne, to zaczynają się od nie wiem, czy dobrze mówię po angielsku, ale chciałbym być <laughs> nauczycielem.
Aczkolwiek to nie jest takie do końca śmieszne w Tajlandii, przyznajmy, bo się nawet takie rzeczy zdarzają.
No, znaczy to jest troszeczkę tragiczne, że faktycznie osoby nie znające angielskiego mogą pracować jako nauczyciel angielskiego w Tajlandii. Jest to możliwe, tak?
Niestety.
Ponieważ Tajowie nie są w żaden sposób w stanie oszacować znajomości angielskiego innej osoby. Ale anyway, może na wstępie powiedzmy, mm, jakie trzeba warunki spełniać, żeby w ogóle być nauczycielem angielskiego. Więc praktycznie jedynym warunkiem, jaki, jaki jest, to posiadanie wyższego wykształcenia. Trzeba mieć studia licencjackie. E, jakie to są studia, to już nie ma w ogóle znaczenia. Dla Tajów to jest bez, bez, bezistotne. Ważne jest, żeby były studia. No,
Żeby to był prawdziwy dyplom, a nie kupiony dzień wcześniej na Khaosan.
no tak, jeszcze do niedawna nikt tego nie sprawdzał, ale teraz taka instytucja jak Kurusapa wydająca licencję dla nauczycieli sprawdza dyplomy, także już nie przechodzą takie kupione za dwa tysiące batów.
To jest kolegium nauczycielskie, tak?
No, nie, nie będziemy się tam wdawać, co to jest.
Dyplom też potwierdza Ministerstwo Edukacji, więc no na pewno fałszywy dyplom nie przejdzie.
Więc teoretycznie potrzebne nam jest tylko to, natomiast tak, żeby pracować legalnie, natomiast większość miejsc będzie również wymagać jakiegoś kursu nauczycielskiego typu TEFL albo CELTA. Także um, wypadałoby mieć jeden z tych kursów, żeby w ogóle mieć jakieś pojęcie o tym, jak, jak uczyć. Co nie jest wymagane żadne, żeby znaleźć pracę, nie trzeba mieć żadnych egzaminów językowych, to chcę, żeby dostać work permit, tak?
Ale żeby dostać wizę już tak. Tak, no work permit jest potrzebny.
Work permit. Wizę można dostać bez żadnych um, egzaminów potwierdzających znajomość języ językową, natomiast żeby już dostać pozwolenie pracy, faktycznie trzeba zdać TOEIC. No jaki tam był? Hmm,
Tam był jakiś bardzo, bardzo niski próg i
sześćset, tak? Hmm.
sześćset, tak, sześćset to było Minimalny.
No, no w każdym razie jakiś śmieszny, no, jakiś śmieszny tam poziom tego, także co jest najważniejsze, to trzeba mieć studia, wypadałoby mieć jakiś certyfikat nauczycielski.
Z dziewięćset dziewięćdziesiąt to naprawdę po prostu no.
Jeśli mamy studia i certyfikat nauczycielski, to znalezienie pracy jest bardzo proste, to jest kwestia przyjechania, wysłania C V w dziesięć miejsc i, i zobaczyć, ile osób się odezwie z powrotem.
A jeśli nie mamy?
A jeśli nie mamy, to oczywiście nie polecamy nikomu, nikomu pracy na czarno, natomiast w Tajlandii i w całej Azji również jest to możliwe, aby znaleźć pracę. Um, aczkolwiek będzie się to wiązać z kilkoma problemami. No, przede wszystkim jest jakieś ryzyko, że w ogóle nas aresztują, deportują i tak dalej, bo to jest e, łamanie prawa.
Wiza.
Druga rzecz to jest wiza.
Widzieliście tajskie więzienie?
Druga sprawa to jest wiza. Um, no, żeby mieć wizę pracowniczą, trzeba mieć skończone studia, a na wizach turystycznych nie wolno mieszkać w Tajlandii. Oni po prostu po, po iluś tam wizach, dwóch, trzech, czterech, zaczną się dopytywać, dlaczego ty tak długo jesteś w Tajlandii, czy ty na pewno jesteś turystą i tak dalej.
Ogólnie stwarzają problemy i mogą na przykład do kraju nie wpuścić, nie? Kolejny raz i no nie polecamy tego, absolutnie.
Tak, więc um, absolutnie nie polecamy, aczkolwiek czy się da? Tak, da się. A, czy da się bez certyfikatów nauczycielskich? Też się da. No, to jest trochę smutne, że w, w, tak naprawdę jak tylko się oddycha, jest się białym i dobrze wyglądającym, to praca zawsze się znajdzie. I, i to jest chyba najważniejsze wymaganie, chyba ważniejsze niż te studia, żeby być młodym, dobrze wyglądającym, e, najlepiej jasne włosy i jeszcze do tego jak, jak być kobietą, to już w ogóle full wypas, dlatego że większość, e, z dziewięćdziesiąt procent ekspatów w Tajlandii to są mężczyźni, także jeśli jakaś kobieta tutaj już się znajdzie, to naprawdę jest jej dużo łatwiej znaleźć pracę.
I kobietą. <laughs> Nas kochają.
Więc to są takie e, generalne wymagania co do, co do tego, jak, kim trzeba być, co trzeba sobą reprezentować, żeby...
Okej, ale wróćmy do tego mojego pierwszego pytania. Jak dopiero przyjechałeś do Tajlandii, jak w ogóle zostałeś nauczycielem? Jak to się stało?
Wiesz co, ja jeszcze w Anglii zrobiłem sobie ten kurs T E F L.
Czyli leciałeś do Tajlandii celowo, wiedząc, co będziesz tu robić.
No za pierwszym razem przyjechałem na wakacje w dwa tysiące ósmym, a już za drugim razem jak jechałem, to jechałem z zamiarem pracy w dwa tysiące jedenastym, więc miałem już przygotowane dokumenty na to. I teraz jest super, bo oglądacie ten filmik, więc możecie zapoznać się z sytuacją. Macie moją stronę, stronę in, dziesięć stron innych w języku polskim. Jak ja tu przyjeżdżałem w dwa tysiące jedenastym roku, nie było ani jednej strony po polsku, nic. W, co było napisane w internecie, to tylko informacja, że można znaleźć pracę jako nauczyciel, jeśli jest się native speakerem. Więc ja tu przyjechałem po prostu w ciemno i szczerze nie wiedziałem, czy znajdę pracę. Miałem w kieszeni dosłownie tysiąc funtów angielskich, czyli tam z pięć tysięcy złotych.
Um, I tak naprawdę nie wiedziałem, co będzie, ale miałem tak już wszystkiego dosyć w Europie, że stwierdziłem, że albo to, albo nic. I teraz już wiem, że desperate times call for desperate measures. Pracę znalazłem po pięciu dniach, ponieważ czułem to ciśnienie, że...
To dłużej niż ja, widzisz? Lepiej jednak być kobietą.
No, no tak, zdecydowanie. No w każdym razie wiedziałem, że jeśli nie znajdę pracy bardzo szybko, to po prostu pieniądze mi się skończą. Tam, nie wiem, pięć tysięcy złotych to może wystarczyłoby na dwa miesiące.
Teraz już sześć. Wiesz? Teraz już sześć.
No tam mniejsza z kursem walut, ale powiedzmy, że dwa miesiące bym przejechał na tych, na tych moich oszczędnościach, ale już potem byłoby trochę niefajnie. Także miałem po prostu dwa miesiące na znalezienie pracy i okazało się, że to jest bardzo proste. No, napisałem do kilku miejsc. Ja wtedy używałem strony ajarn, ajarn kropka com. To jest taka strona, nadal używa, najpopularniejsza strona, przy czym ja tej strony nie, nie polecam.
No, na, nadal jej dużo osób używa, to jest popularna i dobra strona.
W ogóle jak chcecie wiedzieć, jak się pisze Ajarn, to po prostu sobie sprawdźcie w... Ajarn po tajsku to jest profesor, także po prostu sobie wygooglujcie, to jest A I A R N. Ale anyway, um, ja tej strony nie polecam, bo oni tam są troszeczkę strict, jak chodzi o bycie native speakerem, a, a w ogóle jakieś tam ogłoszenia, że bez studiów czy coś, to, to się w ogóle nie pojawiają na tej stronie.
Mm.
Także jest trochę ciężko. Są lepsze miejsca do znalezienia pracy, to są grupy na Facebooku, typu Teaching Jobs in Thailand, uh, czy Teaching Jobs in Asia i tak dalej. Jest masa takich grup i w tych miejscach najłatwiej znaleźć pracę. Może na przykład wystawić tylko takiego posta, że cześć, jestem takim a takim misiem, szukam pracy i tam jest dużo headhunterów i oni po prostu wychwycą to, jeśli ktoś jest wystarczająco dobrze wyglądający, bo to jest naprawdę <laughs> główna.
Czyli musicie mieć dobre zdjęcie profilowe.
Musi być dobre zdjęcia, które podkreśla to, jacy jesteśmy biali, najlepiej tam trochę oczy na niebiesko podkolorować w Photoshopie i wtedy praca jest gwarantowana, już wszystkie inne kwalifikacje są mało ważne.
Ja się śmieję, to jest przykre, no ale niestety muszę się z tym zgodzić.
Um, Przykre, ale prawdziwe, naprawdę, a akurat wiem, ponieważ po, przez rok pracowałem w agencji rekrutacyjnej i po prostu e, wiem, jak to wygląda, naprawdę, mając sześćdziesięcioletniego native speakera z Kanady, który ma magisterkę i dziesięć lat doświadczenia, i mając młodego Ruska, który nie ma nic oprócz blond włosów, szkoły biorą tego Ruska. Także wyobraźcie sobie, jak tutaj wygląda rekrutacja. No. Strasznie powierzchownie, natomiast tak jest i, i nic z tym nie zrobimy. No i co tu jeszcze można dodać?
A może opowiedziałbyś nam, bo wspomniałeś, że pracowałeś właśnie dla agencji jako headhunter, więc może opowiedz coś trochę więcej.
Mhm.
Czy się opłaca pracować bardziej dla agencji, Czy bardziej się opłaca samemu znaleźć pracę?
Mhm.
Jak ty to widzisz właśnie z tej perspektywy?
No generalnie praca dla agencji wiąże się z tym, że oni będą ścinać jakąś prowizję na tym. Oczywiście każda agencja twierdzi, że oni kasują szkołę, a nie nauczyciela. Natomiast fakt jest taki, że wypłata będzie trochę mniejsza, jeśli pracujemy z agencją. No i czasami trudno się do nich dodzwonić i tak dalej, i tak dalej.
Czy to jest dziesięć procent zazwyczaj?
No w tej, w której ja pracowałem, średnio było pomiędzy trzy a osiem tysięcy ściągali z wypłaty.
Batów, mówimy o batach.
Aczkolwiek agencje faktycznie pomagają w załatwianiu papierów, wyrabianiu wizy i w szukaniu mieszkania. No nie wiemy, gdzie mieszkać na jakimś zadupie, wystarczy, że pracujemy dla agencji, po prostu się ich prosi, ej, pomóżcie mi znaleźć mieszkanie. Ktoś przyjedzie, przewiezie samochodem, będzie tłumacz, będzie wszystko. A jeśli pracujemy bezpośrednio dla szkoły, to być może wypłata będzie trochę um, większa, ale to się wiąże z innymi pro- problemami. Na przykład ty miałaś taki problem, że szkoła nie wiedziała, jak zrobić papiery na wizy.
Ja miałam masakrę ze szkołą. Szkoła nie miała pojęcia w ogóle, jaka wiza, jak to się robi, jakie dokumenty. Więc nawet po tym, jak ja im dostarczyłam całą listę dokumentów, które są potrzebne, okazało się, że oni potrafili i tak całą sprawę spieprzyć dobrych, no, żeby nie skłamać, no co najmniej pięć razy. My tam chyba z dziesięć razy do tego imigracyjnego razem z Maćkiem jeździliśmy. To była tragedia, a problem był taki, że dopóki ja nie zrobiłam tej wizy nauczycielskiej, my nie mogliśmy zrobić wizy dla Maćka. Wizy dla Maćka, tak?
No, małżeńskie wizy. Mhm.
Małżeńskiej, tak. I to był największy problem.
Mhm.
I trochę nas tak czas podcisnął na nas i musieliśmy, musieliśmy zrobić właśnie jeszcze po jednej wizie turystycznej, co się wiązało z dodatkowymi kosztami, bo trzeba było wyjechać, zrobić wizę, wrócić, no kupa czasu, kupa pieniędzy, kupa nerwów na to poszło, więc naprawdę nie polecam samemu załatwiać wizę, bo to niestety nie Europa i tu się po prostu tak nie da.
Aha. Mhm. Dobra, generalnie...
Chyba że jesteście masochistą.
<laughs> Generalnie powiedzieliśmy o wszystkim, co jest ważne. Jeszcze chciałem tylko powiedzieć o takiej drugiej metodzie szukania pracy w, w szkole. E, czyli przyjeżdżamy na miejsce, ubieramy się w jakieś zajebiste ubranie typu koszula wyprasowana, e, z krawatem, spodnie w kantkę e, i po prostu idziemy.
Ma być ładnie oficjalnie, oni się na to naprawdę patrzą.
Tak, ma być, oni się bardzo patrzą na to i, i po prostu idziemy osobiście do szkoły. I dlaczego to robimy? Po to, żeby oni sobie mogli poglądać, o czym jesteśmy super biali i, i, i przystojni. Oni jak słyszą Polskę, to ich częste pytanie jest, czym mówimy po angielsku w Polsce, dlatego mm,
Tak, owszem, każdy mówi.
no Tajowie nic nie wiedzą o niczym poza Tajlandią i absolutnie ich to nie interesuje, więc Polska to jest coś absolutnie abstrakcyjnego.
Ja chyba ci o tym, przepraszam, przerwę cię, ja chyba o tym już wspominałam w którymś filmiku, ale niedawno koleżanka z pracy pytała się mnie, oj, brama, trochę szumu. E, koleżanka z pracy pokazywała mi mapę Azji Południowo-Wschodniej i prosiła, żebym pokazała, gdzie tu jest ta Polska, z której ja jestem.
<laughs> No, no, no to generalnie odzwierciedla e, wiedzę Tajów.
No, jako, jakoś tak to wygląda. Tak to wygląda, no.
Ale co chciałem jeszcze powiedzieć, dostaję masę pytań związanych z pracą.
Um, z mojej strony codziennie dostaję, więc po prostu przeczytajcie wszystko, co tam napisałem, bo i, i, i teraz chyba powtórzyłem w tym filmiku, bo nie, po prostu mi się nie chce odpisywać na te pytania.
Żartuję, spokojnie.
Dostaję pytania też często, nie wiem, czy mówię dobrze po angielsku, ale chcę być nauczycielem. No, no, to po prostu może się nauczcie najpierw tego angielskiego, ponieważ angielski jest bardzo prostym językiem. Jak się przyłożyć, to w dwa miesiące można się nauczyć. To nie jest żaden skomplikowany język, jest ten sam alfabet, nie ma żadnych tonów, więc wystarczy, że się siądzie z książką, weźmie się jakiegoś znajomego z Ameryki albo z Anglii i naprawdę angielskiego się można uczyć tak. Macie milion ludzi do praktykowania, macie filmy po angielsku i tak dalej, więc naprawdę najpierw się nauczcie angielskiego, zanim chcecie uczyć innych angielskiego, bo to jest takie um, pytanie trochę dziwne według mnie. <laughs> um, no i co, to by chyba było na tyle.
No, ja też tak uważam. W sumie jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, odwiedzajcie stronę Michała.
Mhm, tylko nie powtarzające się pytania. Prosimy, ja będę wszystkich naprawdę odsyłał do, do sekcji e, pytań, tak.
Piszcie, piszcie.
Sekcja F A Q, <laughs> czyli Frequently Asked Questions. <laughs>
Ludzie, to jest przyzwoity kanał, ile razy mam to powtarzać?
Znaczy, tam gwoli ścisłości, żeby nie było, że nie wiemy, że to jest F A Q.
Okej.
<laughs>
Dobra, taki, taki mały off-topic. Mamy w końcu nowy mikrofon i mam nadzieję, że teraz słyszycie lepiej. E, dziękuję Wam bardzo, że oglądacie nasze filmiki
I jeśli chcecie wiedzieć o pracach poza branżą edukacyjną, to oglądajcie następny filmik, bo o tym właśnie będzie.
i do zobaczenia. Cześć!
Cześć!